Witam, witam. Jestem akurat w Zakopanem. Dotarłem tutaj po długiej, długiej podróży. Zobaczcie dookoła, tam powinien być widać z tyłu giewont. Za drzewkami tam. No akurat o siedemnastej mam spotkanie z, z naszą grupą, ludzi, których nie znam, a więc będzie totalny Big Brother. A ja lubię Big Brothery, jakieś nowe przeżycia. Polecam wam ogólnie taką formę poznawania ludzi, bo naprawdę mogą z tego wyniknąć bardzo dobre e, znajomości. Możecie mieć ludzi, poznać ludzi, których będzie, będziecie się kon- kontaktować i wasza, wasze grono znajomych będzie się powiększało. Dobrze, a dzisiaj z tego właśnie, że jestem tu w Zakopanem, porozmawiamy sobie na temat bardzo ważnej rzeczy. Ja kiedyś nagrałem filmik na ten temat, a dzisiaj będzie właśnie o miłości i szacunku do własnej osoby. Bardziej porozmawiamy o miłości. Dlaczego miłość do nas samych jest taka ważna? Dlatego, że ktoś może powiedzieć, że to jest, to może brzmi, brzmi trochę egoistycznie, bo często nam się wmawia, że mamy kochać wszystkich dookoła, mamy kochać mamę, tatę, babcię, dziadka, Pana Boga, wszystkich mamy kochać, ale rzadko nam się mówi, abyśmy kochali samych so- nas samych najpierw. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że budowanie silnej więzi, miłości do własnej osoby jest podstawą, abyśmy budowali pozytywne, dobre i szczere relacje z innymi ludźmi. A jak wiecie, jak ważne są nasze um, umiejętności komunikacyjne, jak ważne jest, aby być, aby po prostu nasze związki weszły na wyższy poziom. O, chyba kogoś szukają. Ktoś utknął chyba w górach. Dobra, a więc jeszcze raz. Jak ważne jest to, aby właśnie dbać o tą miłość do nas samych. Dlatego, że jesteśmy bombardowani non-stop reklamami, że jeżeli nie będziesz miał tego, to będziesz, nie będzie cię społeczeństwo akceptowało. Jeżeli nie będziesz miał tamtego, to nie, nie, nie będziesz taki, jaki powinien być. Co jest oczywiście totalną bzdurą, ale przez to to wchodzi do naszej podświadomości, nasza samoocena, nasza wartość maleje. Dlatego tak bardzo jest ważne, aby o tą miłość do własnej osoby dbać. I w tym momencie nasze relacje z innymi ludźmi będą się, będą się wzmacniały, ponieważ nie możemy mieć dobrej relacji z innymi ludźmi, jeżeli nasza relacja z własną sobą kuleje. A więc zacznijmy od siebie, budujmy tą miłość do własnej osoby, szacunek i w tym momencie z innymi ludźmi również te, ta nasza współpraca, te nasze relacje, te nasze związki będą się poprawiały, będą się umacniały, ponieważ ludzie się komunikują na różnych poziomach.
Jeżeli nie mamy dobrych umiejętności komunikacyjnych, to po prostu ym, komunikujemy się z ludźmi na niższych poziomach. A jeżeli nasza komunikatywność wzrasta, to ludzie po prostu lepiej nas rozumieją, ale my ogólnie się czujemy inaczej w towarzystwie innych ludzi. Bo często tak jest, że wchodzimy do tłumu ludzi, których nie znamy i czujemy się nieswojo. Dlatego warto właśnie budować tą miłość, tą em, dobrze, by po prostu by czuć się w, w, we własnej skórze. Jeżeli zaczniemy się lepiej czuć we własnej skórze, to automatycznie wchodząc w środowisko innych ludzi, będziemy się po prostu czuli tam jak ryba w wodzie. Dlaczego? Bo nasza relacja z samym sobą będzie, będzie po prostu silna i nie będą od, oddziaływały na nią czynniki zewnętrzne. Dlatego tak powiedziałem, dbajmy o tą miłość do własnej osoby, wzmacniajmy ją, a wszystko w naszym życiu będzie się poprawiało. Nasze relacje z innymi ludźmi, z rodziną, ze znajomymi. Naprawdę Wam polecam. Tak jak mówiłem wcześniej, ja zapisałem się do klubu Toastmasters, a więc przemawianie publiczne i naprawdę to bardzo mi pomogło. Te sześć miesięcy, w którym właśnie jestem członkiem klubu, jestem na zupełnie innym poziomie komunikacyjnym, jestem bardziej spokojny. Oczywiście dalej popełniam błędy, bo to każdy popełnia błędy. To nie jest tak, że błędów się ustrzegniemy, ale błędy po prostu to jest ten feedback, czyli nasze jakby, jakby sprawozdanie, żebyśmy wiedzieli, nad czym musimy jeszcze popracować. Dobra, a więc na dzisiaj to już wszystko. Zobaczcie jeszcze raz. Tam chyba lepiej będzie widać, bo słońce wyszło. O, tam jest nasz stary dziadek Giewont, tak? Dobra, a więc udanego weekendu, trzymajcie się, pozdrawiam was, cześć.